Uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu wierzy, daj wytrwanie, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu wierzy, daj wytrwanie, Maryjo. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dalej proszę, dalej. Do przodu proszę.
Wojennej historii Polski tragedii. Za chwilę na apelu, jak co miesiąc, oddamy hołd tym, którzy zginęli w drodze do Katynia, w drodze na uroczystości 70. rocznicy zbrodni katyńskiej. Pan premier Jarosław Kaczyński, witamy serdecznie. Drodzy Państwo, 27. miesięcznicę tragedii smoleńskiej gromadzi nas pamięć o tych, którzy zginęli. Nasz apel rozpoczniemy jak co miesiąc od hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
A jeszcze nie wszyscy zdołali dojść. Przepraszam za tą chwilę milczenia. Dziękuję, ale ja nie wiem, czy Państwo słyszą. Muszę już powiedzieć kilka słów, jak co miesiąc. Otóż nawiążę do tego, co mówił dziś nasz kaznodzieja, ojciec Gabriel Bartoszewski. Warto mu tutaj podziękować, bo nie pierwszy raz wielu, wielu innych wybitnych Polaków zostanie właściwie uczczona. Kiedy skończy się ten fatalny czas, w którym to, co wydawałoby się oczywiste i bezdyskusyjne, to zdarzyłoby się w każdym normalnym, demokratycznym kraju, w Polsce jest kwestionowane, odrzucane, deptane. Trzeba użyć tego słowa, deptane. Otóż jeśli spojrzeć na to, co wiedzieliśmy miesiąc temu i co wiemy dzisiaj, to trzeba powiedzieć, jesteśmy prawdy bliżej. Jesteśmy prawdy bliżej mimo machinacji, mimo tego niesłychanego umorzenia śledztwa. Wiemy dziś i mamy dowody w sensie procesowym, czyli sądowym, na to, jak zachowywała się władza przed podróżą prezydenta i jego towarzyszy do Smoleńska. Jak skandaliczny charakter miały te zachowania. Jak powiem to jasno, przestępczy charakter miały te zachowania. I niezależnie od tej czy innej decyzji prokuratury, ta prawda jest dzisiaj już nie do podważenia. Ta prawda jest naszą własnością i jest naszym orężem. Orężem, którym będziemy walczyć. Walczyć o pełną prawdę, walczyć o to, by to upamiętnienie, to oddanie hołdu, które dotąd nie nastąpiło, choć powinno nastąpić, przyszło. Byśmy w końcu mogli żyć i zachowywać się jak wolny naród.
A nie naród zgięty w pokłonach, wystraszony, nie reagujący nawet na śmierć głowy państwa i 95 innych obywateli Rzeczypospolitej. Powtarzam, ta droga na pewno nie będzie łatwa. Będziemy tutaj musieli zbierać się jeszcze bardzo wiele razy, nawet jeżeli będą nam czynione przeszkody. Ale ta droga prowadzi do prawdy i prowadzi do zwycięstwa. I bądźcie pewni, że zwyciężymy. Jest tutaj wśród nas małżonka pana profesora Binendy. Chcielibyśmy i jej, i panu profesorowi z tego miejsca jeszcze raz serdecznie podziękować. Bez jego naprawdę historycznej roli w tej sprawie bylibyśmy dzisiaj dużo dalej od prawdy. Może nawet nie bylibyśmy w stanie wejść na drogę prowadzącą do niej. Dziękuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. I dziękuję wszystkim paniom i panom, wszystkim młodym ludziom za to, że tu przychodzą, że tutaj są. I proszę o to, żeby byli tu za miesiąc, za 3, za 5, za rok. Jeśli trzeba, za wiele lat. Dziękuję.
A więc krew Chrystusa jest znakiem ocalenia dla tych, którzy gotowi są zaufać w te środki działania, jakie pozostały nam do dyspozycji. Różaniec, modlitwa, pokuta, nawrócenie, tworzenie wspólnot mniejszych i większych, podejmowanie różnych działań w wymiarze kultury, edukacji, w wymiarze tych dziedzin, które nam jeszcze pozostały, których nam jeszcze nie odebrano. Dla życia wewnętrznego to dosyć odebrano.
Drodzy Państwo, tą pieśnią, modlitwą kończymy nasz apel pamięci. Dziękujemy wszystkim za przybycie. Spotykamy się 10 sierpnia na mszy świętej, Marszu Pamięci, Apelu Pamięci. Dziękujemy bardzo serdecznie panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Dziękujemy parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, którzy są wśród nas. Witamy bardzo serdecznie wszystkich panie i panów posłów i senatorów. Witamy bardzo serdecznie pana ministra Antoniego Macierewicza. Bądźmy razem 10 sierpnia w tym miejscu. Dziękujemy Państwu bardzo, bardzo serdecznie.
Dziękujemy obrońcom krzyża. Bóg zapłać.
Dziękujemy tym, którzy tu tak dzielnie trwają przy krzyżu, spotykają się codziennie, modlą się, bronili krzyża przed 2 laty. Wszystkim obrońcom, obrończyniom i obrońcom krzyża, nie tylko z Warszawy, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Serdecznie dziękujemy, bo mamy tutaj też obrońców z Francji, którzy przyjechali. Dziękujemy klubom Gazety Polskiej, wszystkim, wszystkim, którym bliska jest pamięć o ofiarach tragedii smoleńskiej.
Jarosław, prowadź nas! Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Jarosław! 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 Jarosław!
Witam. Rozmawiamy z Waldemarem Bonkowskim, autorem banerów, które tutaj stoją niedaleko. Waldku, dopiero co wróciłeś z Częstochowy, bo byłeś w Częstochowie, teraz jesteś w Warszawie, a mieszkasz na Kaszubach. Powiedz, jak ty to robisz? Dlaczego ty z tymi banerami jeździsz po całej Polsce, bo ciebie widać wszędzie?
No jest to potrzeba, no potrzeba z mego serca to płynie. Myślę, że każdy Polak powinien mieć taką potrzebę i trzeba po prostu to robić, bo Polska ginie, tak jak tutaj zawarłem na tych banerach, że albo zwycięstwo, albo zgon, bo to, co się w tej chwili w kraju dzieje, wkrótce Polacy obudzą się bez Polski. Jeśli Polacy, kolokwialnie mówiąc, nie przestaną grillować, jeśli się Polacy nie przebudzą i nie zaczną właśnie samodzielnie myśleć i wybierać właściwych ludzi.
I to jest twoja absolutnie prywatna inicjatywa. Nikt ciebie do tego nie skłania, nie jesteś związany z żadną organizacją. Robisz to ty jako ty, jako wolny Polak, tak?
Tak, robię, to jest moja prywatna, obywatelska inicjatywa jako wolnego Polaka, ale sympatie polityczne mam i z organizacją polityczną jestem związany, ale to jest działanie nie jako członka partii, tylko jako wolnego Polaka.
Bardzo ci dziękuję i mam nadzieję, że zobaczymy twoje banery na kolejnych demonstracjach, manifestacjach i patriotycznych spotkaniach.
Na pewno. Na pewno. Chyba że wcześniej odzyskamy wolność i nie będzie już takiej potrzeby.
Świetnie.
Ale czuwać trzeba zawsze.
Pozdrawiamy cię. My, Pomnik Smoleńsk, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.